Elektrociepłownią, nie z elektrociepłownią, tylko z, z E C A Andrychów. Mamy przygotowywane w tej chwili dokumenty do złożenia w U R E na koncesję na dystrybucję i na sprzedaż energii. Robimy to wszystko etapowo, żeby się nie, że tak powiem, gdzieś nie popełnić błędów. W związku z tym najpierw zajęliśmy się energią elektryczną. W przygotowywaniu jest umowa dzierżawy urządzeń do produkcji ciepła, która prawdopodobnie będzie podpisana w poniedziałek w przyszłym tygodniu. I tutaj składamy na razie wszystkie dokumenty na koncesję do obrotu energią, natomiast w przyszłym tygodniu będziemy przygotowywać się do złożenia koncesji na produkcję i sprzedaż energii cieplnej.
A y, panowie mogą, no bo dzisiaj będziemy głosować za milion pięćset, prawda? To są takie niezbędne na początek pieniądze, prawda?
Podstawa.
No ale y, jak panowie oceniacie, jaki będzie potrzebny taki niezbędny kapitał do funkcjonowania? Bo to milion pięćset to nie starczy, to, to...
Na razie do funkcjonowania milion pięćset, ponieważ y, zaczną wpływać nam y, opłaty za energię i za ciepło od konsumentów.
No ale w ogóle może pan to w jakiś sposób tak określić, ile, ile tego będzie, no bo my będziemy też dzierżawić, prawda? Będziemy dzierżawić, no, no i będziemy musieli jakiś wiedzieć za ile, co my będziemy dzierżawić, to, to, to wszystko.
Ale to wszystko jest w załączniku umowy dzierżawy, czyli to, co jest nam potrzebne do prowadzenia działalności. My nie możemy wydzierżawić pieca, jak nie będziemy mieli ciepłociągu.
Ale panie burmistrzu, ale nie, no, no pan się tutaj już tak ironicznie uśmiecha, ale no proszę nam powiedzieć.
Ale nie, no bo ja pani to tłumaczę. Wydzierżawione mamy sieci energetyczne, które pozwalają nam na dystrybucję i sprzedaż energii.
A może pan powiedzieć, jakiego rzędu są to pieniądze, za ile my to dzierżawimy?
dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych brutto miesięcznie.
Miesięcznie, tak? Za, za dzierżawę tych, y, tych sieci.
Tak. Wszystkich sieci, tak.
Okej, no, y, a te, te pieniądze na tą dzierżawę to na razie są z tego milion pięćset, tak?
Tak.
Z tego milion pięćset. Okej, no a ten y, kapitał, który, no my coś musimy jeszcze wnieść do tej spółki. Będziemy coś wnosić, bo kiedyś żeśmy rozmawiali, pan mówił, co będziemy. Może by pan powiedział oficjalnie też.
Milion pięćset tysięcy wnosimy do tej spółki, żeby rozpoczęła działalność, tak.
Pieniędzy. Pieniędzy.
Finansów, tak.
No a, a y, te ciepłownicze instalacje?
Środków finansowych. W tej puli jest po pierwsze zabezpieczenie środków na opłaty za energię elektryczną, Za czynsze, zakup potrzebnego węgla na, na to, żeby rozpocząć działalność i jeszcze mieć rezerwę.
Mhm.
To wszystko jest w porozumieniu z elektrociepłownią. To nie są przez nas wymyślane ilości, tylko my mamy konkretne dane. I do normalnej działalności, czyli chodzi o pensje, chodzi o podatki, chodzi o opłaty jeszcze koncesyjne, które jeszcze nie do końca wiemy, jakie, jakie one będą, ale to powinno wystarczyć na rozpoczęcie działalności i kontynuowanie jej przynajmniej przez rok czasu, sezon grzewczy, no bo to
A rozpoczynamy pierwszego września? Tak pan mówił, bo nie pamiętam.
chcielibyśmy, Pani Alicjo, natomiast wszystko zależy teraz od prędkości działania sądów w tym kraju, ponieważ o K R S, o zarejestrowanie spółki w K R S-ie, ponieważ żeby wnioskować o koncesję, musimy mieć spółkę powołaną i zarejestrowaną.
Mhm. Co? O K R S chodzi? O K R S, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, no bo K R S jest takie troszkę bardziej konkretne, a sądy szersze, dlatego się dopytałam o, o jakie sądy.
No ale to sąd akurat rejestruje.
Tak, dziękuję.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Tutaj pani radna Alicja w dużej części jakby wyczerpała zakres pytań, który również chciałbym zadać. Natomiast plan działania mniej więcej usłyszeliśmy wszyscy, jaki jest na najbliższy czas. Czy Elektrociepłownia Andrychów jest właścicielem jakiegokolwiek majątku na terenie tym, na którym działała? Jakiegokolwiek. Czy ma, czy jest to majątek też dzierżawiony przez elektrociepłownię do tej pory od innych podmiotów?
Jeszcze raz przypominam, że umowę podpisaliśmy dzierżawy sieci od E C A, spółki córki, ponieważ ona jest właścicielem tego majątku.
W jaki sposób nowa spółka uzyska osiem koncesji, bo tyle jest potrzebnych, aby szybko rozpocząć działalność w obszarze obecnie obsługiwanym przez Elektrociepłownię Andrychów?
W sposób zgodny z prawem.
Znaczy, no ja sobie nie wyobrażam, panie burmistrzu, żeby pan łamał prawo, więc chciałbym od-, uzyskać odpowiedź na to pytanie.
No złoży, składamy wniosek i uzyskujemy koncesję.
Kiedy? Kiedy? Ale kiedy?
Jak najszybciej.
A czy jest y, jak najszybciej możliwe uzyskanie pozwolenia zintegrowanego na wprowadzenie pyłów i gazów do powietrza, również pobór wody i te inne y, związane z działalnością tak dużego podmiotu, wytwarzanie odpadów niebezpiecznych i innych i w jakim czasie?
Znaczy ja jestem mile zaskoczony taką wiedzą pana radnego. Zapraszam do grupy organizacji tego przedsiębiorstwa. Myślę, że swoją wiedzą pan nam podpowie, jak to zrobić wszystko i formalnie.
Ale to nie jest odpowiedź na pytanie. Ja pytam, żeby pan odpowiedział na pytanie. A o moją wiedzę proszę się nie martwić.
Ja się nie martwię o pana wiedzę, natomiast zapraszam do współpracy i dowie się pan, co my robimy w tym zakresie, żeby jak najszybciej uzyskać koncesję i rozpocząć zarówno dystrybucję prądu, jak i produkcję ciepła dla miasta.
To znaczy, panie burmistrzu, proszę o odpowiedzi na, na to pytanie.
Będziemy informować o terminach uzyskiwanych koncesji na bieżąco.
Ja jestem tylko reprezentantem mieszkańców, także że przypominam, że to nie udziela mi pan e, mnie odpowiedzi jako radnemu Krzysztof Kubień, tylko e, też za pośrednictwem tym mieszkańca.
I mieszkańców interesuje, kiedy dostaniemy zgodę na pyły zawieszone, opłaty i inne rzeczy, tak?
Tak, bo to się wiąże z tym, czy...
Czy mieszkańców interesuje, czy jest woda ciepła w kranie, czy mają ciepłe kaloryfery i czy jest światło w domu?
Ale przecież jedno z drugim się wiąże, więc pytam w trosce o to, żeby mieli e, mieszkańcy ciepło.
Nie wiąże się z tym.
E, I teraz jedno, jeszcze jedno z pytań, które też się nasuwa w tej sytuacji. W jaki sposób nowa spółka przekona obecnych klientów do skuteczności swoich działań w, ramion, w ramach nowego projektu?
Proszę nam zostawić możliwość rozmawiania z tymi podmiotami, nie wchodzić w szczegóły działalności spółki, ponieważ my już rozmawiamy z podmiotami i one wyrażają nadzieję, że spółka gminna jak najszybciej podejmie swoją działalność.
I jeszcze jedno pytanie, czy sprawdzono, czy, czy w wykazie K R S-ów nazwa spółki nie koliduje już z zarejestrowanymi podmiotami na terenie Rzeczpospolitej?
Dowiemy się z sądu.
A jeżeli będzie nie...
To zmienimy nazwę.
Aha. No i bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo. Udzielam.
Zapytać w jednej sprawie, właśnie między innymi drogowej, bo jeżeli...
Ostatnie pytanie, panie radny.
Ostatnie, tak jest, panie przewodniczący. Z tego, cośmy się dowiedzieli na Komisji Gospodarczej, jedna droga będzie wykonana z tego, w Roczynach w tym roku, płatność będzie w przyszłym roku. Jak wiemy, wiele dróg jest takich, gdzie są bardzo pilne. Ja myślę, że tutaj panu burmistrzowi podsunę taką propozycję. Jeżeli